Siemano, jest szósta dwadzieścia, ja zazwyczaj tak rano nie nagrywam, bo wyglądam jak wyglądam, to po pierwsze i zazwyczaj z rana sobie wolę poczytać, więc zaraz będę też czytał, ale dwa pomysły na film mnie naszły, więc je teraz zrealizuję. I pierwszy film będzie taki, uff, że widzisz, jak przychodzi ci jakiś pomysł do głowy, prawda, to większość ludzi go nawet nie zapisze. Nie zapisze go nigdzie. I co dopiero mówić o realizacji, co nie? I zobacz, ja jak mam pomysły, to ja mam taki mały zeszyt A sześć i ja je zawsze zapisuję. No dzisiaj akurat zrobiłem wyjątek, bo mnie naszły te dwa pomysły i chciałem je nagrać teraz z bomby. Nie wiem, takie miałem ochotę. Więc zrobiłem coś jeszcze lepszego. Zamiast je tu zapisać, po prostu teraz to nagrywam i widzisz, i to jest różnica, to jest różnica pomiędzy takimi ludźmi, którzy, no nie wiem, nie zapisują tych pomysłów i nic z tym nie robią, a z kolei ludzie ambitniejsi, jak oni przyjdzie im jakiś pomysł do głowy, to oni go od razu zapisują. I na przykład właśnie może to być taki zeszycik, może to być losowy notatnik na telefonie. Nie, nie musisz kurwa komplikować tej sprawy i mieć jakiegoś notatnika kupionego subskrypcję dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolara za miesiąc, tylko może być po prostu aplikacja normalna. I tak, więc jak masz jakieś pomysły, to od razu go zapisuj. Ja teraz w ogóle swoją drogą myślę, czy by zeszytu nie mieć też w łóżku, bo jak się obudzisz we śnie, to czasami naprawdę są fajne pomysły, a zazwyczaj nikomu się nie chce. W sensie ja mam telefon na dole, jak śpię, żeby zejść na dół i zapisać to do, do notatnika. I rano już chuj po pomyśle, więc też o tym myślę, więc zapisuj swoje pomysły. I tyle. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, łapa, subik. No i do następnego.